No i sytuacja z kółeczkami jest taka, że zarówno w jednej ośce, w jednej piaście, jak i w drugiej czuję, że nie kręci się to tak, jak powinno, zatem bierzemy klucze i rozkręcamy i sprawdzimy, jak to tam wygląda w środku. Przy okazji smarujemy. No i sytuacja taka, jako żech się spodziewał. E, smaru tutaj już przy tych kulkach nie ma w ogóle. No, taka sytuacja. No i pozostało ino uzupełnić ilość kuleczek. No i łożyska kręcą się płynnie, przyjemnie. jeden procent luzu, taki jaki powinien być. No myślę, będzie bardzo dobre. No i już korzystając z okazji, od razu wciepujemy kasetunia. Mamy drugie kółko i czuć takie na łożyskach takie ściśnięcie, takie chrabotanie, takie, no nie ma to za przyjemne. A tutaj mamy łożyska kulkowe e, z sosem bolognese. Przednie kółeczko także bajunia. Teraz to to idzie. Jakoś już to siadło. Już to ma ręce i nogi. Znaczy rama i koła. No i tu już regulacja nabiera tempa, hamulce. E, hamulce już się trzymają, już tutaj nic nie ociera. Bajecznie chodzą teraz. Ciach. Sytuacja teraz wygląda tak, że nadal czekam na dostarczenie tej części tutaj, bez której nie ma szans zamocowania pancerza z tylnej przerzutki. Natomiast na chwilę obecną jedyne, co jeszcze mogę zrobić, to wciepać łańcuch. Tego typu łańcuch Shimano C N H G siedemdziesiąt jeden.
Jak widać, ta spinka tu jeszcze musi zaskoczyć, natomiast łańcuch tu z przodu na najniższej zębatce, tutaj z tyłu na najniższej zębatce i tutaj nie ociero łańcuch o wózek. I teraz już wiemy, że ten łańcuch nie może być dłuższy. I tu właśnie wychodzi pierwszy, yy, pierwsza wada wewnętrznego prowadzenia linek, przynajmniej w tego typie ramie, żeby wyciągnąć linka na przykład z przedniej przerzutki, coś tam porobić, wsadzić ją po raz kolejny, yy, no to trzeba, no niestety, rozkręcić przednią przerzutka, yy, tutaj ta linka, poluzować całkowicie, wyciągnąć ją tutaj. Wszystko po to, żeby właśnie wykręcić ten dolny ślizg. Jak my wykręcimy ten dolny ślizg, to wtedy możemy tutaj operować właśnie poprzez przeciąganie tych linek przerzutki, czy to przedniej, czy to tylniej. No ale generalnie trochę więcej roboty jest, jak się ma te wewnętrzne prowadzenie linek. Wykonałem se, wyfrezowałem se ten element, dzięki któremu można zaczepić ten tylny pancerz do tylnej przerzutki właśnie w ramie. Yy, mamy ta baryłka. Teraz to już wyreguluję. Kółeczka są zrobione, hamulce są wyregulowane. Yy, kierownica mamy już ustawiono. Przyszł właściciel. Yy, przyszł właściciel, yy, ustawił kąt kierownicy, ustawił położenie kąt klamkomanetek, bo to jest istotne, bo każdy ma inne preferencje. Jedni wolą bardziej na zewnątrz, inni wolą, nie wiem, na prosto, do góry, w dół bardziej, bardziej agresywnie. No i pozostało jeszcze no, ogarnąć owijeczka i rowerek będzie zrobiony w stu procentach.
I zaczynamy. No, patenty są różne. Ja też nie uznawam siebie za jakiegoś specjalisty od owijek. W życiu, że kilkanaście owijek na kierownica, na baranka zawinął. Natomiast no, myślę, że ludzie, co na co dzień się bawią tym w serwisie, to już mają taką rychtyk wprawa. Ale na przykład ta, co ja w swojej szosie nawinął, to bardzo fajnie y, się trzymie, bardzo fajnie wygląda. No tutaj też yy, zrobimy jakiś taki standardowy zawias. Yy, myślę na, na cienko tak bardziej, bo przez to, że na przykład ja mam u mnie lemontka, to yy, ja owijka dową do tego miejsca. No a tutaj lemontki nie będzie, więc raczej to pójdzie tu już do końca. Tutaj mam ta taśma i co tu więcej powiedzieć? Myślę, że mi tej owijki styknie, no bo też są różnej wielkości zapewne. Nie wiem, jaki ta jest. O, coś takiego. No, wyszło. Jako tako wyszło, po japońsku. No i na wykończenie oczywiście czarno taśma termoizolacyjna. I gotowe! Następny film, test roweru w terenie. Będzie ogień. Yo!